cztery i pół miliona euro bezzwrotnego dofinansowania. Tyle Z E P A K otrzymał na budowę instalacji wytwarzającej zielony wodór, który będzie wykorzystywany na potrzeby sektora transportowego. Będziemy szli w kierunku gospodarki cztery zero, przyznaje prezydent Konina Piotr Korytkowski.
Będzie to przemysłowa produkcja wodoru, który potem będzie transportowany po całym kraju i wykorzystany między innymi do tankowania samochodów wodorowych, które będą się pojawiały. Pojazdów wodorowych, bo będą to autobusy, ciężarówki i samochody osobowe.
Projekt realizowany przez spółkę zakłada budowę instalacji umożliwiającej produkcję i magazynowanie zielonego wodoru przeznaczonego na potrzeby sektora transportowego. Elektrolizery będą zasilane energią pochodzącą ze źródeł O Z E, a instalacja pozwoli na wyprodukowanie około siedmiuset dziesięciu ton zielonego wodoru rocznie. Przewiduje się, że projekt wytwarzania wodoru i jego wykorzystanie w sektorze transportowym pozwoli na uniknięcie około dziewięćdziesięciu sześciu procent emisji gazów cieplarnianych w porównaniu do technologii konwencjonalnej.
Czytamy w komunikacie Z E P A K. Wielkopolscy samorządowcy i przedstawiciele świata biznesu podpisali deklarację dotyczącą chęci powołania Wielkopolskiej Doliny Wodorowej. Ma to być początek współpracy w tym obszarze.
W tej chwili mamy skupionych wokół tej idei bardzo wielu interesariuszy reprezentujących biznes, naukę i samorząd, którzy chcą zmierzać w kierunku ścisłych, już konkretnych zastosowań wodoru w polu swojego działania. Sumujemy te wszystkie oczekiwania, aby zadeklarować rządowi, że jesteśmy gotowi do rozmowy o Wielkopolskiej Dolinie Wodorowej.
Przyznał marszałek województwa Marek Woźniak. Konin ma być pierwszym miastem w Polsce, które będzie dysponował autobusem wodorowym. Stacja do tankowania wodoru będzie zlokalizowana przy Pawiku.
Ta dostawa może być zrealizowana już od przyszłego roku, od początku roku. Mamy dwanaście miesięcy od momentu podpisania umowy na dostawę tego autobusu wodorowego do naszego M Z K. Oczywiście związane jest to, to zadanie również z tym, kiedy powstanie stacja tankowania wodoru w Koninie.
Na pewno jest możliwość rozwijania na przykład transportu wodorowego i to z pewnością można by było robić tutaj na terenie. A zobaczymy, w jaki sposób to wyjdzie dokładnie w, w Z E P A K-u i co oni planują tam dokładnie rozwinąć. Ja mam nadzieję, myślę, że oni są na tyle otwarci na różne, na różne technologie, że być może znajdą sposób, żeby to właśnie zastosować tutaj i dać jakąś przyszłość też technologiczną, ale i również pracową dla, dla naszego regionu.
Stacja tankowania wodoru w Koninie zostanie otworzona do końca roku.